Hejka, hej, witam w nowym tygodniu i ten nowy tydzień zaczniemy od kaskady. Mam 10 losów, 10 kuponów, więc wkład 20 zł, ale musimy doliczyć też do wkładu. Tutaj mamy właśnie zdrapeczkę z numerem 16 i losik, krzyżówkę. Więc doliczamy ile? 15 zł, czyli mamy 35 zł łącznego wkładu. A kaskada, zobaczymy, pobawimy się, zobaczymy, czy coś tutaj w ogóle będzie. I potrzeba co najmniej 8 liczb w danym zestawie, albo w jednym, albo w drugim. Niestety nie łączymy. No to będziemy poszukiwać 8 liczb, a im więcej, tym lepiej, wiadomo. Jedna tabelka, losowanie odbyło się 7 właśnie i o godzinie 22, tak. No to dobrze. Patrzymy, co my tutaj mamy. Jedynka jest, mamy jedną, trójki nie ma, mamy kolejną, mamy dwie, ósemka jest, mamy trzecią, dwunastka jest, mamy czwartą, 13 jest, mamy piątą, 14 nie ma, 17 jest, mamy szóstą, 20 nie ma, 21 nie ma, 23 niestety nie i 24 nie ma. No to tutaj za mało. I też nie będziemy patrzeć na ten kolejny zestaw, no bo to nie ma tutaj znaczenia. Gdyby było mniej tutaj, to wtedy można patrzeć, ale niestety, chociaż tutaj kaskada, powiem Wam, że skupiamy się na tym, żeby sobie przetestować, no bo wiemy, że kaskada jest jaka jest, ale lubię i czasami nie zaszkodzi zobaczyć tutaj i niektórzy może lubią, więc dla takich osób będzie ten filmik. No dalej lecimy. Jedynka, trójki nie ma, siódemka jest, mamy dwie i kolejną, mamy trzecią, trzynastka jest, mamy czwartą, 14 nie ma, 15 nie ma, 17 jest, mamy piątą, 19 jest, szósta, aha, to nie ma szans, bo w tabelce ostatnia liczba, 22, czyli siódemka, było blisko, tak? 7. Jednej zabrakło do minimum. Za minimum płacę tylko 2 zł, a więc tyle, ile kosztuje jeden losik kaskady.
No i dobrze, uwaga. Jedynka. Dwójki nie ma, trójki nie ma, czwórka jest, mamy dwie, piątki nie ma, siódemka jest, mamy trzecią, dwunastka czwarta, 14 nie ma, 16 jest, to piąta, tak? 17 szósta, 19, ojej, siódma, ale 21 niestety nam tu dali, a 22 w tabelce, więc było blisko. A jeszcze upewnię się na pewno, 3, 6, 7, tak, było blisko. No to czas na ten losik kolejny. Jedynka jest, dwójki nie ma, szóstki nie ma, siódemka jest, mamy dwie, jedenastka jest trzecia, dwunastka czwarta, 14 nie ma, 15 nie ma, 16 jest, chyba piąta, dwudziestki nie ma, 22 jest, szósta i 23 nie ma, wiadomo, 22 jest ostatnią liczbą w tym losowaniu. No, niestety, pusto. Zobaczymy kolejny. Nie poddajemy się. No to uwaga. Jedynka tak, dwójki nie ma, czwórka jest, szóstka, nie ma szóstki, jedenastka jest, mamy 3, dwunastka czwarta, trzynastka piąta, piętnastki nie ma, dwudziestki nie ma, 22 szósta. Tych dwóch ostatnich nie będzie. No to zabrakło. Nie ma. No to kolejny losik. Jeszcze mamy kilka, więc spokojnie. Jedynka, dwójki nie ma, trójki nie ma, czwórka jest, mamy dwie, trzecia, bo jedenastka, dwunastka jest, 4, 15 nie ma, 16 jest, piąta, 18 nie ma, 20 nie ma i 22 szósta. Niestety pusto. Kolejny. Jedynka, trójki nie ma, czwórka jest, siódemka jest i ósemka. Tu już mamy 4. Dziewiątki niestety nie ma, jedenastka jest, mamy piątą, tutaj nie, pomyliłam się, piąta, trzynastka będzie szósta, 20 nie ma, 21 nie ma i 22 jest, a 24 nie ma, to mamy 4, 6, 7, no właśnie, jednej zabrakło. Kolejny.
I mamy jedynka, jest, dwójki nie ma, mamy czwórkę, mamy dwie, szóstki nie ma, jest siódemka, mamy 3, czwarta, piąta, 14 nie ma, 17 jest, to jest szósta, tak? Szósta, 20 nie ma, 21 nie ma i 23 nie ma. No to szóstka, no to niestety. Zobaczymy. Kolejny los. I już mamy mało. Ostatnie dwa, tak. Jedynka. Mamy siódemkę, ósemka, dziewiątki nie ma, dziesiątka, to mamy 4. Jedenastka jest piątą, 14 nie ma, 16 jest szóstą, o, 19 jest siódmą, 20 nie ma, 22 mamy w końcu 8, 24 nie ma, tak? 4, 5, 6, 7, 8 mamy. Chociaż to 2 złote tylko. Zapiszemy sobie. No, ale może ostatni też zaskoczy. Zobaczymy. No to kaskada, ostatni los, jedynka, tak? Dwójki nie ma, trójki nie ma, piątki nie ma, siódemka jest, mamy dwie. Ósemka będzie trzecią, dziewiątki nie ma, dziesiątka jest. 4, 12 będzie piątą, 13 szóstą, 17 siódmą, szkoda, że nie dali 22, 4, 7, no właśnie, jakby było 22, coś by się dodało, ale nie ma. Podsumowanie kaskady. No właśnie, na 10 sztuk tylko jedna i to minimum, więc oś ile było wkładu? 20 zł na kaskadę, 18 na minusie, jeżeli chodzi o kaskadę. Ale wiemy, jak to właśnie bywa. Też fajnie, że udało się coś tam przetestować. Kiedyś pomyślę o większej ilości kaskady i zobaczymy, bo mam już pewien pomysł, ale to za jakiś czas. No to wyszło jak wyszło, 2 złote jest. No to bierzemy się za krzyżówkę. Los nieco wygnieciony, bo kupiłam wtedy, kiedy kaskadę, ale może jakoś to będzie. No to niech będzie Noe. I tak, N. Mamy gdzieś N. Chyba nie ma. I potrzebujemy oczywiście co najmniej 3 słów. No to Noe nie będzie. Dno też nie będzie, bo nie ma N. Osa. Mamy O, ale nie mamy niestety S. No to dalej. Aster. Mamy A, a no właśnie nie było S. No to dalej patrzymy tutaj. Ale wiecie co, też nie widać, żeby się utworzyło. Nie ma. Oko, a może oko, bo O było.
I jest K, no to dobrze. Mamy oko na pewno. Jedno słówko jest. A Oman nie będzie, bo nie ma N. Justynian nie będzie, bo widzimy, że właśnie dużo słówka, dużo literek N tutaj mamy. Kosma nie będzie, bo jest S. Sandry też nie będzie, a Udo. Mamy U. Nie mamy D niestety. No to kolejne słówko nie będzie. Faustyny też nie będzie, bo jest S. A Fryz? A nie, nie będzie. A Ada nie będzie, bo jej nie ma D. Paw. Powiem Wam, że krzyżówkę się tak dziwnie sprawdza. Paw jest, bo mamy W. No bo jak czegoś nie ma, no to tak nie chcę tutaj tak dużo skreślać, bo byłby chaos. Więc dużo tutaj na słuch musicie wziąć. Komin nie będzie, bo nie ma N, co nie? No to chyba wszystkie zobaczyliśmy tutaj. Wychodzi na to, że było blisko do minimum. Jeszcze muszę się upewnić. Ale tak. No nie ma, pusto, więc tutaj nie udało się. Skreślamy. I zobaczymy, czy coś dodamy do wyniku tutaj za pomocą tej zdrapeczki. No to czas zobaczyć. Oczywiście liczby są poszukiwane albo symbole. A jakie liczby? No to już patrzymy. O, moja 19. Takie mamy i takich poszukujemy. 38 niestety nie ma. Tej też nie. Nie ma. 15, jak widzicie, było blisko. Nie ma. Nie mamy. 39 nie ma. 12 też było blisko. 21 nie. No i tej wysokiej też nie mamy. Trzeci rządek. Coś tutaj ucieka. 16 nie ma. Nie ma. Nie ma. 29 też nie. Chyba nic już nie dodamy. Chyba że nas zaskoczy ostatni rządek.
Nie, tu nie zaskoczy. 23 nie ma. Tej liczby też nie ma. Nie mamy i uwaga, ostatnia szansa. Niestety pusto. A więc tylko 2 złote dzisiaj mamy. Gdzie ten losik się podział? A tutaj mamy. No. To kaskada, tylko 2 złote. Tu było pusto, krzyżówka też. Ale no nic. Łączny minus będzie 33 złote. No tak, więc tak sobie zaczynam ten tydzień, ale oby było lepiej. Zawsze trzeba w to wierzyć. Dziękuję za obecność Waszą i nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. Zawsze mnie to cieszy, jak tutaj Was przybywa. No i walczymy dalej. No to pa.